Tak, wyszedłem na dwór. To tak, nagrywamy specjal na dziesięć subów. Wiem, że to nie jest może jakaś wielka uroczystość, bo niektórzy wbijają se po pół miliona, ale my do tego jeszcze dojdziemy, na powoli. Mikuś, cicho. No to tak. Pokażę wam kilka akcji, kapki, bo o to prosili mnie niektórzy widzowie. Mm, I jak wiecie, pod tym filmem powiedzmy siedem łapek, nagrywam kapki w sandałach i w skarpetach. Tak jak prawdziwy Janusz. Za uwagę. Wpadajcie na kanał. I to tyle. I czekajcie na więcej specjali.